Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii My Team z NBA 2K14. Widzicie moją pierwszą piątkę, od ostatniego odcinka nic się nie zmieniła. Na ławce również poza jedną personą, którą udało mi się trafić w otwieraniu paczek ostatnim, mianowicie mówię o Patricku Ewingu. Zastanawiałem się, czy nie wstawić go jako startera, ale jednak zdecydowałem, że David Robinson będzie minimalnie lepszy. Serge Ibaka dostał nowe signature skille, Chris Mullin również, corner specialist, a takie signature skille dostał właśnie ten zawodnik, o którym wspominałem, Patrick Ewing, wspaniały zawodnik, wspaniała legenda. Niestety nie miałem ciekawszych signature skilli dla wysokich zawodników, bo te są przede wszystkim w srebrnych paczkach. No i trochę dałem ciała, jeśli chodzi o signature skille w otwieraniu paczek ostatnim, no ale o tym innym razem. Nie o tym ma być ten odcinek, a o czym on jest? O graniu oczywiście meczu w My Team. Mój rywal dysponował składem, jak to zwykle bywa na tym etapie, w miarę mocnym. LeBron James był oczywiście, a ostatnio się tak zastanawiam nad tym, czy trafienie w My Team już w tych wyższych ligach na skład, w którym nie ma LeBrona Jamesa, to nie jest porównywalne do trafienia szóstki w Totolotka, bo z kim nie gram, to jest ten LeBron James i często on jest po prostu nie do zatrzymania, niepowstrzymany, rzuca mi nawet w niektórych meczach po 30 punktów i kto by go nie krył? Mam specjalistę do krycia LeBrona Jamesa przygotowanego właśnie na tę ewentualność, Paula George'a, ale niewiele z tego wychodzi, bo zdarza się sytuacja, gdzie w pierwszej piątce mój przeciwnik ma i LeBrona, i Carmelo, i do tego dochodzi Michael Jordan i kogo właściwie ma kryć ten biedny Paul George? No albo Jordana, albo LeBrona i trzeba coś wybrać na Mitch Richmond zostaje z tym drugim zawodnikiem i to zwykle najlepiej nie wygląda. A jak zacząłem grać w tym spotkaniu, postanowiłem grać trochę więcej pod koszem. Tutaj widzicie jedną z tych sytuacji, Patrick Ewing. Widziałem, w jaki sposób próbuje pomagać mój rywal w takich sytuacjach, bo grał przede wszystkim kontrolując podkoszowego w obronie, więc starałem się to wykorzystywać. Nie raz, nie dwa będziecie to widzieli i natchnęło mnie jeszcze do takiego grania top 10 akcji Tima Duncana z tego sezonu. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zobaczcie sobie akcję numer 1. Nie game winner z Atlantą, nie putback dunki i tak dalej, a właśnie taka akcja. No, dla laika, porównując to na przykład z top 10 akcji Blake'a Griffina, który właśnie świetnie podał do Serge'a Ibaki. Moi wysocy też potrafią rzucić z pół dystansu, to sobie cenię, o tym zapominają też moi rywale. Wracając do Blake'a, jakbyście porównali top 10 akcji Tima Duncana i top 10 akcji Blake'a Griffina, to ta akcja numer 1 wydaje się wzięta właściwie z innej bajki, z innej historii, a jest po prostu mega. Zobaczcie to sobie. Możecie tego na pierwszy rzut oka nie zrozumieć, co jest w tym tak genialnego, no ale polecam to zobaczyć sobie po kilka razy tą jedną ostatnią akcję, bo to jest maestria. Ta akcja Tima Duncana przypomina mi Hakima Olajuwona za jego najlepszych lat. Takich akcji to on miał na pęczki, on był królem tych podkoszowych ruchów.
Polecam sobie prześledzić też jakieś highlighty właśnie związane z Hakeemem Olajuwonem. No już sam fakt, że pomimo tego, że on skończył karierę dawno, dawno temu, ciągle wysocy zawodnicy właśnie z Hakeemem trenują, on ich uczy, on jest ich takim jakby mentorem. Niektórzy trochę za późno się za to zabrali, jak chociażby Dwight Howard. Trochę czasu stracił, ale również Marcin Gortat miał okazję z Hakeemem trenować i patrząc na to, jak Marcin Gortat rozwinął się przez ostatnie lata, to kto wie, może i spora w tym zasługa właśnie Hakeema Olajuwona, no ale oczywiście największa samego Marcina Gortata. Z tego co pamiętam, jeszcze wracając do Patricka Ewinga, czyli nowego nabytku w moim zespole na ten mecz, to Patrick Ewing był chyba drugim trenerem albo jednym z trenerów, kiedy Marcin Gortat występował jeszcze w Orlando Magic. Także być może też parę ciekawych zagrań podłapał od Patricka Ewinga. To wszystko gdzieś tam się łączy, ci weterani przekazują swoją wiedzę tym młodszym, przynajmniej tak to powinno wyglądać. Tak samo Tim Duncan, o którym już wspominałem, przecież początkowe lata kariery grał właśnie z Davidem Robinsonem, sporo się od niego nauczył, no i potem przerósł uczeń mistrza. Shaquille O'Neal też często wspominał o Patricku Ewingu, że on był takim wielkim mistrzem, gdy Shaq przychodził do ligi i że zadaniem Shaquille'a, jak to w każdym filmie, było tego mistrza pokonać, jak uczeń przerasta mistrza i go właściwie w tych filmach miażdży na sam koniec. A tu zobaczcie a propos miazgi, jak Kevina McHale'a zmiażdżył David Robinson. Zobaczycie to na jednej, na dwóch, a nawet na trzech powtórkach, bo to było bardzo ładne i to nawiązuje świetnie do tej akcji Tima Duncana. Tak jak wspominałem, link do filmu w opisie, ta akcja na samym końcu. Polecam zobaczyć sobie wszystkie, bo Tim Duncan rządzi. To wiecie, nie od dziś, nie od wczoraj. A jak sytuacja w meczu się przedstawia? 56-58. Tutaj Patrick Ewing również pięknie. To była właśnie gra na tych wysokich graczy. Kolejna akcja z Patrickiem Ewingiem, tym razem pick and roll. Również udany. Te dwie akcje Patricka Ewinga, które przed chwilą widzieliście, to są jedyne dwie punktowe akcje. Nie zagrał zbyt długo, zresztą zobaczycie to na końcowym podsumowaniu, jak to wszystko wyglądało, bo mecz był bardzo wyrównany. Po 61 jakaś widowiskowa akcja. Alley-oop, prowadzimy 62-60, niezakończony dunkiem, ponieważ musiał sporo biegać Paul George przed tą akcją i już nie miał na tyle energii, by to zadankować. Zobaczcie Davida Robinsona, jak tu ośmieszył LeBrona Jamesa, o którym ja dzisiaj wolę nie wspominać. Zobaczymy, co wybierze, poczekamy. Ja nie będę się jarał każdą jedną małą plotką, chociaż te plotki to już są wręcz gigantyczne, ale o tym kiedy indziej. Zresztą o tym bardziej lubię wspominać w serii z mojej kariery, bo tam za bardzo nie ma o czym gadać, a tu jest co oglądać. David Robinson po raz kolejny wspaniała akcja i daje mi to prowadzenie czteropunktowe na 30 sekund do końca. I tutaj LeBron traci piłkę, jednak nie. Znowu LeBron James, kryje go Tony Parker. Chciałem tam się zmieścić Paulem George'em, zablokować to i nic z tego. Zobaczcie to jeszcze raz.
No był mismatch, wykorzystał to świetnie i mamy tylko punkt przewagi, 22 sekundy do końca i nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Ja nie wpuściłem Kyriego Irvinga do rzucania rzutów wolnych. Nie chciałem marnować ostatniego czasu, bo on się może jeszcze przydać. Zobaczcie, zegar 24 sekund wyłączony. Ja prowadzę jednym punktem. Rywal mnie nie fauluje. O co chodzi? No w końcu mnie faulował. Ja w pewnym momencie nawet się upewniałem. Dwa razy spojrzałem na wynik, czy ja na pewno prowadzę tym jednym punktem. No jak się okazało, prowadziłem już dwoma, B+, wszystko wpadło. Tutaj jeszcze miałem nie rozproszyć maskotka Toronto Raptors. Nie udało jej się, chociaż drugi rzut nie wyglądał, jakby miał wpaść. 3 punkty przewagi, mój rywal nie miał czasu, 8 sekund do końca, no i nie dać mu rzucić. Wpuścił on wcześniej podczas rzutów Tony'ego Parkera, Lewisa i starałem się go kryć, nie trafia LeBron James. Uff, udało się wygrać ten mecz 70-67, mimo tego, że on nie był zbyt widowiskowy, to myślę, że parę tych akcji podkoszowych, szczególnie w wykonaniu zawodnika meczu, czyli Davida Robinsona, czy chociażby te dwie akcje Patricka Ewinga, mogły się podobać. Zobaczcie to, 16 punktów, 7 zbiórek, sporo nim rzucałem, bo aż 12 prób. Z gry drugi Tony Parker 10 punktów, Blake Griffin 9,9. Wspaniała statystyka, Mitch Richmond 9, Rudy Gay 5, Patrick Ewing 4, widzieliście je, Paul George tylko 4 na 19 minut. Fatalnie, Manu 3, Ibaka 2 i kto bez punktu? Mullin 2, Kyrie Irving też 2 punkty, wszyscy zapunktowali. Dawno tak nie było. No i na koniec statystyki drużynowe, można je przeanalizować, bo mecz był wyrównany, można się wgryźć, co mogło zadecydować o moim zwycięstwie. 22 zbiórki w defensywie, a mój rywal tylko 12. Z czego to wynikało? Otóż z tego, że obie drużyny rzuciły po 6 trójek, z tym, że ja miałem tylko 9 prób, a mój rywal o 9 więcej i chyba to jest to. Gdyby rzucał na minimalnie lepszej skuteczności za 3, pewnie by ten mecz bez problemu wygrał, ponieważ miał tylko 4 straty przez całe spotkanie. Rzadko mi się zdarza grać z gościem, który tak dobrze szanuje piłkę, tak dobrze potrafi tą piłką grać. Niewiele moich przechwytów, bo tylko 2. No i cóż, mimo tego udało się to wygrać. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek i z chęcią zobaczycie kolejny. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!